Witam. No i proszę Państwa, wydało się. Wydało się to, że teoriami spiskowymi są teorie zaprzeczające teoriom spiskowym. A to się okazało dzięki temu, co rozpętał prezydent Trump. Wyszło szydło z worka i oby już nigdy do niego nie weszło z powrotem. Okazało się, kto rządzi tak naprawdę światem. Tak zwana opinia publiczna żyje w iluzji, że mamy demokrację i państwami rządzą demokratycznie wybrane rządy. Tymczasem prezydenta supermocarstwa światowego, które niby trzęsie światem i wybranego z woli narodu prezydenta nie wpuszczono do telewizji, która teoretycznie podlega rządowi. Zablokowano całkowicie prezydentowi wyjście na świat poprzez wyrzucenie go ze wszystkich mediów. A prezydent nic nie może na to poradzić. O czym to świadczy? Kto wobec tego rządzi? Bo na pewno nie prezydent. A co na to oficjalna światowa opinia publiczna? Czy oficjalne media i głowy państw zamiast protestować przeciwko takiemu łamaniu prawa, pochwala to i nie zostawia suchej nitki na Trumpie i jego administracji? O czym to świadczy? O tym, kogo popierają. Nie popierają legalnego rządu, tylko nierząd. To podejrzenie sugeruje, że sami do tego nierządu należą. Wobec tego jaki wniosek? Rządy na całym świecie podlegają pod jedną jurysdykcję. Wszyscy mają tego samego szefa i są jego marionetkami. Pokazała się wreszcie w sposób nieomalże jednoznaczny prawda o strukturze rządzenia światem. Trump chce się wyrwać z tej kliki i wyrwać również społeczeństwo Stanów Zjednoczonych. Przy okazji zrobiłby ogromny wyłom w nierządzie światowym. Oczywiście ten rząd, który jest nierządem, nie może na to pozwolić. To, że tak skutecznie działa, świadczy o sile jego dyktatury i o bezczelności i bezwzględności. Wszyscy przywódcy światowi chodzą na krótkiej smyczy tego nierządu, zwabieni zapewne pełną miską smakołyków lub inaczej, pochodzą z tej kliki albo się do niej zapisują, bo nikt spoza tej kliki nie zasiądzie w fotelu rządowym.
Nie zachowują już nawet pozorów. To, co teraz się dzieje, prawdopodobnie według planu miało zostać ujawnione. Ujawnione to, że to oni sprawują władzę, a reszta nie ma nic do powiedzenia. Mają już, tak im się wydaje, absolutną pełnię władzy, nie muszą już się kryć i dopiero teraz nam pokażą, kim są i co nam zrobią. Straszliwa perspektywa, bo to są najgorsi z najgorszych bandytów. Inaczej ich nazwać nie można. Bandytów wyzyskujących, mordujących i torturujących nie tylko pojedyncze osoby, tak jak to robi zwykły bandyta, ale i całą ludzkość. Nie chcielibyśmy zobaczyć i poczuć tego, do czego są zdolni. A wracając do prezydenta Trumpa. Wielu ludzi nie wie, jak się zachować w tej sytuacji. Poprzeć Trumpa czy nie? No, prawdopodobnie on też nie jest niewiniątkiem i nie wiadomo, co tak naprawdę szykuje. I tego no, nie wiemy. Na pewno rozwiązania, które proponuje, nie zapewnią z dnia na dzień idylii. Tego możemy być pewni. Ale to jest przecież oczywiste. To dopiero ma być pierwszy krok wielkiego remontu, czyli demolka. Ale zastanówcie się, jaki miałby być człowiek, który ma rozwalić ten bandycki system. Miluśkim misiaczkiem? I tak moim zdaniem jest za miluśki i ma za lekką rękę do tych bandytów. Wyobraźcie sobie, co on teraz musi wytrzymać. Ma na swoich barkach nieomalże los ludzkości. Ryzykuje życiem swoim, rodziny i współpracowników, bo przecież ci bandyci mu nie darują, jeśli wygrają. Zarzuca mu się, że jest mało uprzejmy. No ale to przecież nie może decydować o naszym stosunku do niego i naszym poparciu. To jest bzdet w zestawieniu z tym, co on ma zrobić i od czego ma nas wyzwolić. Spójrzmy na tą sytuację teraz z wyższego poziomu. Kto tak naprawdę rządzi światem? Otóż wcale nie rządy, wcale nie prezydenci i wcale nie nawet ta klika. Rządzą siły kosmiczne i wcale nie mam tutaj na myśli cywilizacji, bo cywilizacje to już jest niższy poziom hierarchii. Nic nie jest przypadkowe. A to, co się zadziało w naszej historii, było elementem ścieżki ewolucyjnej. Ten etap już się, chwała Bogu, kończy. Tak naprawdę to wszystko już jest zdecydowane. Nikt z ludzi nie decyduje, jaki będzie efekt końcowy. Polecenia realizują się poprzez odpowiednie struktury kosmiczne, a ludzie są tylko wykonawcami.
Ale siły kosmiczne wyznaczyły efekt końcowy, ale uwaga, nie wyznaczyły jednoznacznie, jak do niego dojdziemy. Czy będzie to ciekawa wycieczka, czy będzie to droga przez mękę? Czy tę drogę jako indywidualni ludzie przejdziemy, czy droga nas pochłonie? Decyzja, jaką drogą pójdziemy i w jaki sposób, to jest nasze zadanie ewolucyjne. Zadanie nasze indywidualne i zadanie jako cywilizacji. Decyzja już zapadła i rzeczy się dzieją. Wiem, że została włączona autodestrukcja systemu tego Matrixa. Odcinany jest właśnie najniższy poziom fraktalny. Co o tym świadczy? Postawa większości ludzi, którzy, za przeproszeniem, idą jak barany w przepaść. Dają sobie robić każdą krzywdę bez bronienia się. Absurdy, jakie w tej chwili się dzieją, na przykład idiotyczne, nielogiczne zarządzenia rządów. Ludzie się dzielą na dwa obozy, nie da się współpracować pomiędzy tymi obozami. Za chwilę będą skakać sobie do gardeł. Wreszcie to, co dzieje się w Stanach Zjednoczonych. Sytuacja bez precedensu. Właściwie rewolucja. Tylko nie wiadomo, kto kogo obala. Czy rząd oficjalny chce obalić nierząd, czy nierząd chce obalić rząd. Jest to sytuacja oryginalna, bo w reszcie krajów nierząd i rząd to to samo. Chociaż wszystko jest przesądzone, a ludzie są tylko wykonawcami, to i tak muszą wykonać swoje zadanie. Na tym polega ta finezyjna zależność i sprzężenie zwrotne. Stanie się określony skutek, jeśli do niego doprowadzi odpowiednie działanie. Od rodzaju tego działania zależy rodzaj skutku. A wracając do konkretnej sytuacji, czyli sytuacji w Stanach, jeżeli Trump i opozycja światowa pod nazwą QAnon wykona swoje zadanie i wygra, to destrukcja będzie procesem łagodnym i twórczym, przynajmniej w jakimś tam stopniu. Jeśli Trump przegra, to mamy scenariusz apokalipsy. Skutek generalny w obu przypadkach będzie ten sam. Likwidacja systemu tego Matrixa. Ale nam chyba nie jest obojętnie, w jaki sposób to się stanie. Wniosek nasuwa się sam. Jeśli nie chcesz scenariusza apokalipsy, to poprzyj tych, którzy temu chcą zapobiec. Poprzyjmy wobec tego prezydenta Trumpa. On ma misję, taką właśnie, jaką wykonuje. Prosi też ludzi o pomoc i poparcie. Często powtarza: módlcie się za mnie. To dość dramatyczna prośba.
Wie on, że poparcie w przestrzeni ma ogromne znaczenie. Poprzyjmy go więc. A co można zrobić i jak proponuję w filmie Pomóżmy Trumpowi. Dziękuję.